Dzwonił.
Masz to. Dobra, siema w kolejnym odcinku, teraz dwudziesty pierwszy, nagrywamy pod rząd, yy, więc szybko robimy zapisik. Ktoś wspominał o jodze. Yy, I tak, yy, bierzemy auto. Dobra, wylać, wylać blondi.
Blondie.
No bo blondy włosy ma. Dobra, prawie. Dobra, bierzemy telefon, bo dostałem wiadomość od parę osób, więc trzeba to mm, w końcu mm, usunąć, nie? Ktoś chce to sobie może przeczytać, zapauzować. Spokojmy się u mnie, Forza Trafi, ble ble ble, Tracy, a nie, ta Team Jimmy. Teraz mam e-mail. Mm. E-mail, ble ble ble, ble ble ble, nic ciekawego, ble ble ble, ble ble ble. Mówię, jeśli ktoś chce, to może sobie przeczytać, zapauzować.
Wszystko.
I teraz takie mam pytanie, gdzie jest wiadomość od ciotki?
Na lewo. Na lewo.
Ej, nie ma wiadomości od ciotki. No na lewo ty masz e-mail.
I Denis.
A nie, jest Denis. Yy, to typowe, jak traktujesz swoją ciotkę. Yy, Franklin. Yy, szlajasz się poza domem, martwię się. Chciałam dzwonić, ale i tak nie odbierasz. Więc pozbierałam i dowiedziałam się, że mieszkasz gdzie indziej. Yy, przyniosłeś się do Vinewood Hills, a to nie miejsce dla ciebie, chłopcze. Mogłeś się chociaż pożegnać, tak żebyś wiedział, wyjechałam na pustynię, żeby dostać certyfikat instruktora ćwiczeń mięśni miedniczych. Już długo mnie tam kręci, co? Już długo mnie tam kręci, ale wkrótce się to skończy. Teraz jestem silna i będę przewodzić, yy, a ty jesteś słabeuszem i nie tylko jako mężczyzna, ale z charakteru. Zaczynasz się gubić i mi się to nie podoba, że grasz, co? Za grosz szacunku, a co jeśli zechcą otworzyć, e, otworzyć w domu Centrum Sztuki e, dla Kobiet albo uruchomię tam zajęcia z ćwiczeń medycznych, jak to zawsze mawiam, jak podchodzić z bojem, to masz w głowie bajzel.
Cześć.
Jak ty, chłopcze, e, kocham swoją siostrę, ale rany popełniła w życiu sporo błędów, wyliczyjąc w ciebie, a teraz wybacz, ale czekają mnie bezgraniczne miłosne uniesienie, twoja ciotka.
Dobra. My tu gadu gadu. Miałem grać ogólnie... Yy, miałem grać ten odcinek w Trevorem, stwierdziłem, albo być yy, na tym. No na tym głównie, tym, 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 tym drugim. Yy, na tym znaku zapytania. Ale nie wiem, czy mi tu zaraz nie powyskoczy ta misja, nie? Czy gdzieś tu było?
Mhm.
Jest. Ej, to było tu.
Nie.
Dalej?
No to było tam.
Kurde, nie zaliczyła mi.
No to kurwa.
Ajajaj, muszę... Tu będzie taka...
Taksówkę se weźmiesz.
Kurde. Bo tu jest ten trypek, nie, ten przypadkowe zdarzenia, nie?
Sorry.
Był, więc w takim wypadku, jak przypadkowe zdarzenie mi się nie udało, więc musimy zrobić jakąś misję. Ja typuję Trevora. Dlaczego? Bo tyle mieliśmy odcinek już Michaelem się pojawił. Yoga, mamy teraz odcinek nagrany Trevor, Frank, Franklinem, więc teraz nagramy oczywiście Trevora. Wrócimy do Franklina i dopiero później zagramy Michaelem, bo Michael robię na samym końcu, bo mi się nie chce tych misji robić. Nieznajomych dziwaków chyba zrobię jako osobny odcinek, nie?
I'm sorry I showed my thingy.
Patrzę po kresowałem, co?
I don't need to kiss and make up, but I do need to kiss. No tongues! Unless you want tongues. Totally up to you.
Co to w ogóle jest? Ty jesteś.
Brat. To jest jakiś kochanek?
Kogo?
Trevora? Nie wiem. Ale dobra, zabiłem go. Co? Jak coś Chińczycy na dziś yy, chyba byli trochę wściekli, zrobiłeś im coś? Cześć Trevor, spotkajmy się, właściwie słyszałem, że radio bla bla bla, mamy wiadomości. Hmm, gany, bla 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 bla.
I'll have to keep an eye out for you.
Trevor może przyjąć zlecenie wytropienia i... Yy, Okej.
Możesz na, na znaczniku masz po prostu ten na mapie, masz taki znacznik, tam musisz pójść.
No wiem, tylko że ja... To jest ten gościu, nie?
Mhm.
On jest w kanionie, nie?
Mhm.
I to możemy zrobić, tylko tak, musimy jechać gdzieś tu?
Mhm.
Tutaj. I to mi się właśnie jakoś nie chce, nie chce zbyt. Wiem, co tutaj jest. To jest chyba ta babka. Znaczy ja mogę się myć, ale to chyba ta babka, że będziemy biegać.
Tu są ci, co śmieci jedli.
Dobra, to są ci, co śmieci jedli. Mm, mi się wydaje, gdzie jest Trevor. Trevor jest na środku. Zrobimy chyba tak, jak to jest, czyli zrobimy...
Misję główną.
Nie, bo misja główna chyba wiem, co to jest. Ja wiem, co to jest za misja główna.
Ja też wiem.
To jest ta misja główna, e, gdzie będziemy jechali tu i będziemy te statki zdjęcia robić.
Tak. Tak.
To mi się właśnie nie chce zbyt. Więc chyba zrobimy tak, jak mówiłem, zrobimy nieznajomych i dziwaków, czyli zrobimy sobie to. Później zrobimy sobie polowania u... Nie, później zrobimy, pojedziemy do góry, zrobimy tego szpiega i na samym końcu pojedziemy e, zrobić misję mm, z tym, jaką miał, e, Cletusem.
Mhm.
No i później wracamy do Franklina, robimy nieznajome dziwaki, które są tutaj i zostaje nam wtedy misja główna ta.
Odpaliłeś stoper?
I no, sześć minut już. sześć minut pindolenia. Dobra, ja robię cięcie i zaraz się widzimy.
Mmm, not those fights.
He jacked all my money!
Oh, oh.
O kurde, bo mnie zabiją.
You're not gonna believe this shit. The store's been hit again.
It's nap time, kids. Oh! That is beyond annoying.
Musi dogonić.
Może zgubiłem go już.
Zgubiłeś.
You should have run away. You're a tough guy. Come on then.
Dobra, gdzie ta letter?
Ah! Wasn't that fucking jolly? You and me. How many of you do I have to kill?
Aha, o.
Kurde, tu je uciekł.
Ty się patrzysz w ogóle na mapkę?
Nie, myślę, że jest za autem, dobra. Takie przypadkowe zdarzenie, mamy dwa tysiące, trzeba byłoby oddać tej gościem, tej babce, to oddamy, nie?
Właśnie.
Jakby, że te zadanie zaliczyło się. Włączyłem stopera. Mm, ale to ile może trwać? Minuta takie. To szybko damy tej babce i znowu zaraz się będziemy widzieć. Babca, bo chłopu, ale raczej babce, bo większość tych przypadków to babę okradają.
To nie grzeszny. To był chłop, bo to był sklepikarz.
Kurde, chłopie.
Can't believe you got that guy. You really saved my ass.
There you go.
No, no, to był chłop.
I persuaded him to change his mind.
Incredible, dude. You should keep some of that for yourself.
Ah, don't thank me. I'd have tried to kill them all anyway.
Gdzie jest na Fekusie?
Dobra, dwie stówy mi chociaż dał.
Cięcie!
Ale rozumiesz, jakbym ja poszedł do jakiegoś gościa, nie?
No.
I jakbym ja mu przyniósł pięć tysięcy, to by mi nawet z złotówki by nie dał za to.
W Polsce tak.
To tak jest w Polsce. Mm, no tak byłoby na pewno. E, dobra, więc my się widzimy zaraz.
Oni, oni byś nawet ci grosza nie dali.
No tak. Dobra, my się widzimy zaraz. Dobra. Mm, kolejne cięcie się skończyło. Witam was z powrotem. E, więc dobra. Mm. Mamy tu misję i to jest... To są oni?
Nie. Tam dalej trochę są oni.
Dobra, i widziałeś, że był znak zapytania, nie?
Zniknął.
I on zniknął, czyli chodzi o godzinę siedemnastą, to może dlatego? Ja pindole, chciałeś zrobić misję, a znak zapytania zniknął. Naprawdę?
No śmietniki tu stoją, tu na lewo.
Ej, czemu zniknął?
Bo czas minął. Była godzina.
O Boże. Dobra, to się widzimy zaraz, jak dojadę do kamieniołomu. On jest gdzieś tu, nie? Tak.
No sam środek nawet dałeś.
Dobra, to zaraz się widzimy.
Nie pojawił się!
Kuźwa, i pojawił się.
Widzisz, jaki mała pewno.
Nie no, jakbym zobaczył, że znak zapytania, to chłopie, to bym wrócił. Ale zaraz zniknie, nie?
A są.
A veritable treasure trove.
O, są!
Just ignore us.
Yes, don't mind us. Pretend we're not here.
Okay.
You're not Jock Cranley, are you? Actor and artist. I love your work. <laughs> Oh, stunt double. Oh, our favorite show. Missus Thornhill, snap.
Watch the birdie.
Oh, pretend to throttle me. <laughs> Yeah, yes, like you did on that, on that poster you did.
Yeah, okay, well, that would be my pleasure. <laughs> uh, like that, huh?
Oh.
Yeah? Uh, uh, maybe something like this?
Oh.
Or like that, huh? You like that?
That's enough now, dear.
Huh? You like that? Ooh!
Stop!
<laughs> Ooh! <laughs> Oh, hey,
Please!
Oh.
hey.
Oh.
Thank you.
Mmm, wow, that's quite a woman there, huh?
Oh. Oh. We are not worthy. We're not worthy.
We're not worthy.
We're not
We're not worthy.
I'm, uh, I'm not Jock, uh, what's his name?
worthy. Cranley, big star in the eighties.
We love celebs. That's why we came to Tinseltown.
Yes, before we met you, we were trying to break in to Bruce Spade's house and steal his rubbish.
The things these stars throw away, they're not like you or me.
Missus Thornhill has the most unbelievable collection of celebrity underwear and bathroom products.
No debile.
Things they've
No.
Za przeproszeniem.
actually used themselves.
You guys have a great vacation, all right? I gotta go.
We could do with some help. All this climbing over walls and rooting through bins. It's such a business. Nigel's got an arthritic knee.
Yeah.
What do you, uh, what do you need?
Just a few Vinewood souvenirs for my museum.
Look, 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 look at this map. I mean, a lot of these places have famous people living in them, and some that are just hanging about. You bring us something, I'd be very thankful indeed.
Americans are the most wonderful people in the world, aren't they?
The best! <laughs>
Such fun!
Aha.
Pair of fruitcakes.
Oni do mnie zadzwonić, czy coś takiego?
Nie wiem. Otwórz mapę.
S M S-a wyślę chyba, nie?
Otwórz mapę. Powinny być się takie kropki pojawić na mapie. O, kółka znaczy.
Ale te kółka takie żółte, zielone to są Franklina.
Ale pomarańczowe też są kółka.
Nie ma ich na razie. Dobra, to się później to zrobi.
Na razie nie ma.
Na razie e, cięcie po raz kolejny i jedziemy do miejsca kamieniołów.
Idź Paweł sobie.
Dobra.
Stop or I'll shoot.
E, gdzieś tu się typy biją?
I won't let you treat me like a terrorist.
Aha, dobra, to jest ten.
Pan policjant. Idź go przejść w końcu.
Running won't help you. I want to see those hands up high. On your knees, too. Down. Move and I will blow your brains out.
Schowaj broń, to jest policjant.
Dobra, a co to, to chodzi?
Pomogłeś mu złapać tego policjantowi.
I'm gonna have to ask you to leave, sir. This is a crime scene.
Ej, czemu we mnie strzela?
Trust me.
Ej, czemu we mnie strzelał?
Bo to było miejsce przestępstwa.
Aha. Dobra. Yy, utkałem, jak zwykle. Yy, chwileczkę. Muszę coś sprawdzić. Yy, dobra. Yy, jesteśmy koło kamieniołu. Yy, ale proszę cię, wyłącz tą muzykę, bo mnie pewnie nie będzie słychać. Yy, jesteśmy już koło kamieniołu. Nie, pierdziel.
Nie no, ja się wkurzę kiedyś naprawdę. Dobra, tam jest jakieś auto. Yy, weźmiemy tego typka. Yy, postaram się go nie zabić, tylko go złapać. Choć będzie ciężkie. Yy, to ja chyba sobie wolę czarne, choć to kosztuje czerwono. A weźmy czerwone auto. Dobra. On jest na samym dole kamieniołu. Mm, więc teraz by się przydało go odnaleźć. Tylko pytanie, w którym on jest był miejscu. On był gdzieś... Był gdzieś tam dalej, nie? Na samym dole. O, tu.
Don't you move! You're coming with me.
I don't think so, pal.
Nie no, ja się rozpindolę, nie? No ja się wkuźwa wkurzę, nie? Ja mam takiego pecha dzisiaj. I mi uciekł. Boże, ja mam takiego pecha. Powtórz misję. Dobra.
There's a bounty on your head, and it's mine!
Oh, shit!
Nie no, kuźwa, co jest z tym autem?
Okay, okay, you got me.
Correct decision! Come on, road trip.
Dawaj.
Your chariot awaits, sir.
Chodź. Pojedziemy skrótem. Tylko niech pociąg przejedzie.
Come on, pal, don't do this. Just, just let me turn myself in, please.
No can do. I'm a dedicated servant of justice, my friend. Count yourself lucky I haven't trussed you in duct tape and thrown you in the trunk. Although now I've said it out loud, I kind of like the idea.
Please, they're saying I could get five years. Five years!
Whoa, whoa, hang on, remind me. What did you do again? You're giving off a sex criminal vibe.
What? No! They're just trying to charge me with check fraud, money laundering, workers' compensation fraud. It's crazy. It was just a few payroll taxes, for Christ's sake.
Okay, I'm listening now. You had me at money laundering. What's your play?
It isn't really a play. You create a shell company, take out a minimal workers' comp insurance policy, then charge subcontractors a fee to use that company as a dummy, a dummy paper trail for their undocumented workers. I'm just a middleman, really.
Whoa, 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 whoa! I take it all back. You are officially the most boring criminal alive. No, jail's the place for you for sure. For the learning experience alone.
Don't stand on ceremony.
What were you doing skulking around that quarry like a common toad anyway?
You actually wouldn't find a toad in a quarry. It's too dry.
Whoa! Are you getting smart with me, admin criminal?
No, no, I'm sorry. I'm, ju- I'm just really nervous.
Question my questions again, I'll slit your throat and let you gurgle the answer. Am I making myself clear?
Uh, one of the mining contractors I work with said I could lie low there, okay? I've been sleeping in a bulldozer. You know, you're really not what I pictured. I've seen those bounty hunter shows on T V. I was expecting some washed-up eighties pro wrestler type, but you're much, much scarier.
Well, I was expecting someone much, much, much less of a pussy. I have to say, for my first bail jumper, you're a bit of a disappointment. I was hoping serial killer, maybe international drug czar, but no. <laughs> I get the payroll bandit. Pathetic.
I see we have guests. I don't bite. How you been, Trevor? Boy, am I glad to see you. Look what you brought me.
Your relentless sunny disposition, it always puts a pep in my step.
I aim to please. Well, witty banter completed, I'll give you my thanks. And I'll send you another file for your inspection.
Dobra. Mm, już mam już ładny odcinek, dwieście minut. Więc ja się z wami żegnam. Do następnego. Na razie. Cześć.
PlayStation.